Dlaczego reflektory wydają się ostatnio znacznie jaśniejsze? To nie tylko wina Twoich oczu, a prawdziwa przyczyna ma wszystko wspólnego z tym, co zmieniło się w środku żarówki. W ostatnich latach coraz więcej samochodów wymienia tradycyjne halogenowe reflektory na LEDy i HEDy, które świecą jaśniej, bielszym światłem i na większą odległość niż starsze lampy. Te nowoczesne żarówki nie tylko świecą mocniej, ale również inaczej rozpraszają światło, zwłaszcza gdy są umieszczone w reflektorach, które pierwotnie nie były do nich przystosowane. Oznacza to, że zamiast skupiać wiązkę światła na drodze, część tego światła rozlewa się na boki, trafiając w Twoje oczy, lusterka i szyby jak błysk. Chociaż poziom jasności wciąż mieści się w dozwolonych limitach, temperatura barwowa LEDów tworzy bardziej niebieskie, ostrzejsze światło, które wydaje się intensywniejsze, zwłaszcza w nocy. Ale może jeszcze większym powodem jest to, że niektórzy kierowcy montują zestawy LED na własną rękę, które nie są odpowiednio ustawione lub wyregulowane, co tylko pogarsza oślepiające światło dla innych na drodze. I pamiętaj, subskrybuj mój kanał po więcej ciekawostek jak ta.